Na ziemi, co zawsze pod wodą lub śniegiem, są drogi, po których nikt prawie nie chodzi. Tam wariat się czasem przesunie po niebie do ludzi na łodzi, wołając, że leci, a oni chwytają go w sieci. Wśród pól i rozlewisk tam białe są miasta, gdzie końmi handlują, jedwabiem i siarką. Nad targiem wyrasta przejasny monastyr, chorały i charkot, ikona i koń, wędzidło i złota dłoń. Na ścianach gospody łańcuchy i sierpy, Wesołek po udach się klepie i śpiewa. O ludzie, co żyje radością, choć cierpi, i ktoś się zaśmiewa, ktoś wódką go raczy, nim inny ktoś wezwie siepaczy. Z wyrwanym językiem niech skacze do woli, jak przygłup, co słowa nie może wykrztusić. Bo książę z krużganków o wzroku sokolim dziedziny strzec musi od ognia i zła, by poczuł lud, że ktoś oń dba. A książę mecenas za sztuką przepada, więc ściany pałacu malować mi każe. Czeladnik już farby i pędzle rozkłada, a w drzwiach stają straże i księcia brzmi głos: za pracę twą miecz albo trzos. Architekt, co dla mnie budował ten pałac, już nic piękniejszego nikomu nie wzniesie. Gdy skończył, przygoda go przykra spotkała, na zbirów się w lesie jak ras napatoczył, a oni wykłuli mu oczy. I zaśmiał się książę, aż sala zabrzmiała. I brzmiała, gdy odszedł podobny do pawia. I stałem przed ścianą, co była tak biała, jak tego, co stawiał ją twarz oślepiona, od łez nim się stała czerwona. Klęczałem przed bielą nad pismem schylony, gdy przyszła ta dziewka niespełna rozumu. Czytała ruchami rąk moje ikony i śmiała się z tłumów, płakała nad Bogiem i piekieł przerażał ją ogień. I wstały płomienie ze wszystkich stron naraz. Ku niebu podniosły się dymu kolumny. W drzwiach koński pysk widzę i uśmiech Tatara, co księcia łbem dumnym za włosy potrząsa, a księciu krew spływa po wąsach. Dziewczyna w krzyk straszny, więc on w śmiech wesoły.
I szaty cerkiewne pod nogi jej ciska, a ona je wdziewa, obraca się w koło i łza już jej wyschła, więc tańczy w podzięce przy siodle, przy głowie książęcej. Kto walczył, ten złotym pojony ukropem, blach z kopuł cerkiewnych, z ksiąg ogniem topionych, zapada pomiędzy kopyta i stopy ze wzrokiem wlepionym w zasnutą twarz Boga i pyta, jak kochać ma wroga. Znów ciała chowaliśmy do wspólnych dołów, znów drogi krzyżowe, bez krzyża i chusty. Po burzy o zmroku nad rzeką popiołów, pogańskie odpusty, śmiech krwi i ciał gra, płomyki się łączą po dwa. Tej ziemi, co żywym nie skąpi pogardy, najlepsza jest glina do formy na dzwony. W ich dźwięku z tej ziemi ucieram dziś farby do mojej ikony. Na suchej deszczułce jest miejsce na świat i na Stwórcę. Przemokły jak drzewo stojące na deszczu, koń schyla się, woda po sierści mu spływa. Zbutwiałe zielenie i złoto na desce, co płacze jak żywa, to Stwórcy korona, czekają nań koń i ikona.